Cześć, dzisiaj jesteśmy w Dobroniance i pokażę wam różne zwierzątka, które żyją w tym miejscu.
Co tu, Oluś, masz?
Ciekawego króliczka schował się za krzakami, ale cwaniak, nie?
No, ledwo go żeśmy zauważyli, że tu w ogóle jest króliczek.
No żółwie małe.
Tu mamy jakiegoś żółwia.
Wie, wiem dlaczego one, bo od tego mają ciepło.
Od tej żaróweczki czerwonej, tak, zgadza się, dokładnie od tej czerwonej żaróweczki mają ciepło.
No. A nie, a mnie razi. A mnie nie razi. Tutaj.
Oluś, co tutaj mamy?
Lenifera.
Renifera tutaj mamy, tak? To jest trochę ciemnawe i nie wiem, czy go będzie widać. Nie chcemy tutaj go wystraszyć i mu świecić.
Lenifera Ludolf.
Rudolfa? No, nie będziemy mu tutaj świecić, żeby się nie wystraszył, biedaczek. Teraz mamy takiego renifera. I tam króliczek sobie biega.
Julka, chodź, tam królik biega.
Tutaj go powolutku, bo się wystraszy i ucieknie. Cześć, króliczku.
Cześć, króliczku. Dobra.
Cześć, króliczku.
Ale specjalnie, sobie.
Kic, kic. I uciekł.
Ty jesteś malunia. Ale słodziuna. Słodziunka ty jesteś. Nie masz przyjaciół. On, nie, on, on, ona nie ma przyjaciół. On, jak my to sobie słod.
Dzidziuś malutki.
A ty tego mama?
A nie wiem, może się schowała.
O, jak ona tak fajnie. Ona chyba sobie troszkę płacze za tą mamą swoją. Oluś, co tutaj jest? Co tu jest? I kto tam jest?
Panienka, Pan Jezus,
Pan Jezus, tak?
Józef i Maryja oraz trzej królowie, których położyli dary Jezusowi.
Dokładnie. Pięknie, brawo.
A gdzie są, gdzie są zwierzątka?
No, macie tu zwierzątka. Tu są zwierzątka. Cześć, zwierzątka. Cześć. Kto chce wystąpić w telewizji? <laughs> I tu mamy zwierzątka.
Może znajdziemy jakąś małą.
Cześć, zwierzaczki. Cześć, koleżanko.
Jest jakaś... O, mała!
<laughs> Cześć, koleżanko.
Mała.
O, i biegną następne. I biegną następne.
Trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokość, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokość, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Brawo! Przyszła do nas koleżanka. Mam nadzieję, że nie zje nam wózka. Cześć, koleżanko. Skąd tyś się tu wzięła, dziewczyno?
Widzicie?
<laughs>
Ciebie to... Może ją pogłaskę, ej. Pogłaskę.
No, ja głaskałam przed chwilą.
Ja się boję tej gąski. Nie dosięgnę. Pani mnie nie dosięgnie. Ich jest dwóch. O matko! Ja się boję.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy już byliście w Dobroniance. Oraz subskrybujcie mój kanał i dajcie dużo lajków. Pa, pa!